Siemanko, tutaj HaVoC i dzisiaj lecimy z kolejnym odcinkiem Assasin's Creed. No więc tak. Dobra, więc lecimy blok pamięci czwarty, dalej. Postaram się dzisiaj zrobić krótszy odcinek. No i raczej będzie krótszy, bo nie mam za dużo czasu niestety.
Gdy zostaniesz wykryty, dobrym sposobem na oczyszczenie sobie drogi jest zrzucanie żołnierzy z dachów i wpychanie ich do wnętrza budynków.
Dobra, więc lecimy. Teraz tak. Śledztwa robimy.
Jakże szybko powracasz.
Obawiam się, że nie wykonałem jeszcze zadania, Rafiku. Już niedługo.
Zajmij się swoimi sprawami.
A no dobra. Czyli robimy dalej śledztwa. To tak. Zrobię synchronizację i wrócę do was po cięciu, kiedy znajdę odpowiednią. Dobra, więc mamy kolejną synchronizację. Nie wiem, czy to ta, ale trudno. Jeśli nie, to trudno. Uratowałem mieszkańca, a tutaj mamy morze, ładnie nawet jest. O, i mamy, proszę bardzo, coś. Jakaś próba niszczenia straganów.
Co go napadło?
Tylko wpierw przyda się...
Nie, nie rozumiecie. Jestem biedna panie, potrzebuję pieniędzy.
Dobra, noże mamy.
Dokąd ten głupiec pędzi?
Posłuchaj mnie, Altairze. Wilhelm z Montferratu zastąpił wielu uczciwych kupców w tej dzielnicy ludźmi wiernymi jego sprawie. Zamierza osłabić wiarę w króla Ryszarda, żądając wygórowanych cen za kiepskie towary. Trzeba pozbyć się tych przekupnych handlarzy. Znajdź ich stragany i zniszcz je.
Dobra, czyli musimy tych stragany rozbić jakby.
Masz coś do powiedzenia? Upuszczę ci krwi!
Okej, nie, dobrze.
Dalej, nie pozwólcie mu uciec! Nie uciekniesz mi!
No, won!
Myślisz, że mnie zgubisz?
Dalej! Nie pozwólcie mu uciec! Ktoś widział, dokąd pobiegł? Szybko! Nie pozwólcie mu uciec! Na pewno jest blisko!
Nie widzą mnie. Aha.
W końcu się zmęczy! Tam jest! To on! Tam! Brać go! Nie uciekniesz mi!
Okej.
Kiedy on przestanie się wygłupiać?
Nie ma takich zabaw. Lecimy po ten drugi stragan. Czyli z tego, co widzę, nie musimy być jakby cały czas anonimowi. Tylko musimy zdążyć na czas, co może być troszkę cięższe.
Umieram z głodu, potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Tu idzie niezła krucjata.
Parę miedziaków, to wszystko, o co proszę.
Więc ich przeczekamy.
Nie, nie rozumiecie. Jestem biedna, panie, potrzebuję pieniędzy.
No już, już, już.
Umieram z głodu, potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Idźcie.
Nie, nie rozumiecie. Jestem biedna, panie, potrzebuję pieniędzy.
No nie, czemu oni tu idą?
Umieram z głodu, potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Twoja obecność mnie irytuje.
Proszę, panie, macie trochę pieniędzy? Moja rodzina choruje, nie wspomożecie mnie paroma monetami?
Śmierć niewiernemu!
Okej, uciekamy stąd.
No co? Dlaczego chcesz?
Chyba nie zdążymy. Trochę czasu zmarnowałem. A, anonimowy jestem.
Chyba nie musiałeś tego robić, prawda?
Szybko, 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 szybko.
Dziękuję za pomoc, Altairze.
Uff.
Choć może dla ciebie niewiele to znaczy, przysłużyłeś się ważnej sprawie.
Mało zostało.
Ten papier może ci się przydać, gdy spotkasz się z Wilhelmem.
Dobra. Okej, czyli musimy zrobić jeszcze jedno dochodzenie.
Dobrze trafiłeś. Nie ma lepszego kupca ode mnie.
Mała kradzież.
Proszę, nie zabijaj mnie!
Jesteś mądry. Nie powinien tego robić.
Nie, nie rozumiecie. Jestem biedna, panie, potrzebuję pieniędzy.
Złodziej! To cię nauczy nie kraść.
Robimy synchronizację i po niej już skończymy, chyba że będzie dochodzenie.
Śmiesz kraść w mojej obecności.
Mówiłem, że taki trochę krótszy będzie odcinek.
Parę miedziaków, to wszystko, o co proszę. Potrzebuję pieniędzy, panie, jestem biedna, chora i głodna.
Tylko jak na to wejść?
Precz, kmiocie!
Nie ma takich zabaw ze mną. Wchodzimy. I proszę bardzo. Okej. Czyli myślę, że na dzisiaj to tyle.
Proszę, panie, macie trochę pieniędzy?
Co?
Umieram z głodu.
Nic nowego na mapie chyba nie ma. Jeszcze jedno śledztwo, ale to już w następnym odcinku. I co? Wiem, że dzisiaj krótko, ale no...
Jestem biedna, panie,
Ja trochę z tym siedzę, już męczyłem się trochę z tymi targami. Ale to wytnę oczywiście. No i co? Do następnego. Widzimy się w piątek.
pomożecie mnie paroma monetami.
Assassin's Creed. Subskrybujcie, lajkujcie. Cześć!